Moi drodzy, od jakiegoś czasu w obrocie prawnym istnieją wreszcie przepisy regulujące poruszanie się hulajnogą w przestrzeni publicznej. I ten problem, zwłaszcza w dużych miastach, dotyczy coraz większej ilości osób, bowiem hulajnogą poruszają się i młodzi, i starzy. Warto więc przypomnieć kilka zasad, jakie obowiązują wszystkich przy poruszaniu się hulajnogą w przestrzeni publicznej. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, że hulajnoga może być używana do, przez osoby, które ukończyły dziesiąty rok życia, nie przez młodszych. Po drugie, hulajnoga może służyć tylko jednej osobie. Bardzo często widać pary poruszające się na jednej hulajnodze. Niestety jest to niedozwolone. Po trzecie, hulajnogą poruszać się musimy co do zasady na trasach, ścieżkach rowerowych, na wyznaczanym pasie jazdy dla rowerów, hulajnóg i innych pojazdów, głównie jednośladów. Dopiero kiedy nie ma takiego wydzielonego pasa rowerowego, użytkownik hulajnogi zobowiązany jest jechać ulicą, o ile prędkość maksymalna dozwolona tej ulicy nie przekracza trzydziestu kilometrów na godzinę. A więc raczej mowa o takich ulicach śródmiejskich, o strefach ograniczonego ruchu w dużych miastach. Dopiero jak nie ma ścieżki rowerowej, a droga publiczna dopuszcza ruch z większą prędkością, użytkownik hulajnogi może poruszać się chodnikiem. Jednak nawet wtedy nie może przekraczać prędkości dwudziestu kilometrów na godzinę i zawsze musi ustąpić pierwszeństwa pieszemu. Za je naruszenie jednego i drugiego zakazu grozi w tej chwili dość wysoki mandat, a mianowicie pięć tysięcy złotych. Życzę więc Wam bezpiecznej, szerokiej drogi i obyście uniknęli wszystkich wypadków i mandatów.